Akt pierwszy, scena druga. Las, w tle widać jezioro Gopło. Występują Goplana i Grabiec. Ach, cóż to za panna? Ma twarz, nogi, żołądek, lecz coś niby szklanna. Coś za dziwne stworzenie z mgły i galarety. Są ludzie, co smak czują do takiej kobiety. Ja widzę coś rybiego w tej dziwnej osobie.
Jak się nazywasz, piękny młodzieńcze?
Nic sobie.
Miły, nic sobie.
Jakżeś głupia mościa pani. Nic sobie to się znaczy, że nic się nie przygani mojej piękności. To jest, żem piękny, a zwę się Grabiec.
Cóż cię za anioł obłąkał w tym lesie?
Proszę, co za ciekawość w tym wywiędłym schabku.
Proszę cię, panie Grabiec.
Wolno mówić grabku, panie Grabku.
Któż jesteś?
Aśćki panny sługa. A pytasz, kto ja jestem? To historia długa. W naszym kościółku stały ogromne organy. Mój tata grał na dudach, pięknie grywał, piany, ale kiedy na trzeźwo okropnie rzępolił, do tego był balwierzem i wieś całą golił. Golił i grał na dudach, bo golił w sobotę. Na dudach grał w niedzielę, a miał taką cnotę, że nie pił, kiedy golił, a pił, kiedy grywał. I wszystko szło jak z płatka. Wtem kogut zaśpiewał i mój ojciec małżeństwem z żoną los zespolił. Panna młoda wąs miała, ojciec wąs ogolił. I wszystko szło jak z płatka, lecz tu nowe cuda. Żona grała na dudach, a tatuś był duda. Grała więc po tatusiu i dopóty grała, aż go na cmentarzyku wiejskim pogrzebała. Ja zaś pośmiertne dzieło pana organisty jestem, jak mówią, ojca wizerunek czysty, bo lubię stary miodek i kocham gorzonnę. I uciekam od matki.
Słowa jego wonne przynosi wiatr wiosenny do mojego ucha. O luby, ja cię kocham.
Cóż to za dziewucha? Obce słowo zaczyna? Wprawdzie to nie dziwy, ilekroć przez wieś idę, to serca jak śliwy lecą pod moje nogi i wołają dziewczęta. Panie Grabku, grabiątko, nie grabiec pamięta, że jutro grabim siano, pomóż Grabku grabić. A to znaczy, że za mną dałyby się zabić. I to, że się na sienie dadzą pocałować.
Czy mię kochasz, mój miły?
Ha, trzeba skosztować na przykład. Daj całusa.
Stój, pocałowanie! To ślub dla czystych dziewic na dziewiczym wianie. Za każdym pocałunkiem jeden listek spada. Nieraz dziewica czystka i smutkiem blada. Dlatego, że spadł jeden liść u serca kwiatu, nie śmie kochać i daje pożegnanie światu. I do mogiły idzie nigdy nie kochana.
Coś wać panna jak mniszka.
Raz pocałowana, będę twoją na wieki i ty mój na wieki.
Ha, pocałunek bliski, a ten mój daleki.
O mój luby!
Dalibóg, fu, pocałowałem.
Niby w pachnącą różę, pfu, róża jest ciałem, ciało jest niby różą, niesmaczno.
Mój drogi, więc teraz co wieczora na leśne rozłogi musisz do mnie przychodzić. Będziemy błądzili. Kiedy księżyc przyświeca, kiedy słowik kwili nad falą szklistych jezior pod wielkim modrzewiem, będziemy razem marzyć przy księżycu.
Nie wiem, co odpowiedzieć babie.
Ty smutny? Ty niemy? O, my z tobą będziemy szczęśliwi.
Będziemy, lecz nie wieczorem i nie przy jeziorze, bo ja nie lubię wody jak wściekły.
Czemu? Mojemu kochankowi rwać będę poziomki maliny.
Lecz ja nie lubię malin, a kiedy dziewczyny niosą dzbanek na głowie, nieraz rzucam dzbanek, ale to nie dla malin.
Lecz ty, mój kochanek, ty musisz lubić kwiaty, więc przyjdź co wieczora.
A to już tego nadto, co za nudna zmora, nie przyjdę w żaden wieczór.
Dlaczego?
Za borem pewna dziewczyna czeka na grabka wieczorem.
Dziewczyna?
Tak, dziewczyna.
Czy piękna dziewczyna?
Ha, co pan nie do tego? Zwie się Balladyna.
Siostra Aliny? Córka wdowy? Ale ona złe ma serce.
Wać panna, widzę coś szalona. Nie wierzę w babskie dziwy, sądy i przestróżki. Wszystkie dziewczęta, które mają ładne nóżki, to mają piękne usta i serca, a właśnie ona piękną ma nóżkę.
Niech słońce zgaśnie. Jeśli mi ciebie kto wydrze, kochanku, ty jesteś moim, moim, moim wiecznie. Choćbyś miał księżyc za ślubny pierścionek, choćbyś miał księżyc, to ja go rozłamię. Zagaszę księżyc, który cię prowadzi do pocałunków, do kochanki domu. A bądź mi wiernym, błagam cię, zaklinam. Na twoje własne szczęście, ach, zaklinam, bo zginiesz luby. Nie, razem zginiemy. Ale ty zginiesz także, gdy ja zginę, więc nie chcę zginąć, byś ty nie zginął. Przynajmniej dzisiaj nie chodź tam wieczorem. Przynajmniej dzisiaj nie chodź tam, ja każę.
A któż ty jesteś, co każesz?
Królowa fali Goplana.
Ej, w nogi, Jezus Maryja, a tom popadł w biedę, szatana żona chce być moją żoną.
Niech słońce gaśnie, niech gwiazdy toną w bezdrożne niebo. Niechaj róże więdną, co mi po słońcu, po gwiazdach, po kwiatach. Wolę je stracić, niż kochanka stracić. Co mam potęgi, co nadprzyrodzonej, siły nad światem, to obrócę na to, aby to serce podbić i mieć moim, skierko chochliku.